Słuchajcie, dziwna sprawa, nigdy nie pływałem kajakiem, ale znajdujemy się właśnie na ogólnopolskim spływie kajakowym Trzy Zapory. Ze mną panowie Babik oraz Kotowicz. Panowie, wytłumaczcie nam może na początku, na czym polega ta impreza.
Więc, moi drodzy, 57. Ogólnopolski Spływ Kajakowy Trzy Zapory jest organizowany w ramach dużego cyklu Grand Prix Polskiego Związku Kajakowego. To są imprezy turystyczne, ale z elementem rywalizacji sportowej dla amatorów. Nasz spływ w tym roku jest organizowany po raz 57, jak już wspomniałem. Jest to drugi najdłużej organizowany spływ turystyczny w kraju po Międzynarodowym Dunajcu i bardzo cieszymy się, że po raz kolejny możemy gościć u nas tak dużą liczbę naszych gości. Dzisiaj płynie z nami 200 osób, a wraz z nimi nasz gość specjalny, prezes Polskiego Związku Kajakowego, pan Grzegorz Kotowicz, którego tutaj wspólnie gościmy, a który również uczestniczy w drugim etapie rzecznym.
No właśnie, panie prezesie, jak to jest z tymi kajakami? Co jest takiego w ogóle fajnego w pływaniu kajakiem?
Kajaki są po prostu najlepsze. I to tak pół żartem, ale i serio, bo jeżeli chodzi o kajakarstwo sprint, Igrzyska Olimpijskie, jesteśmy jedną dyscypliną w Polsce, która nieprzerwalnie od 1988 roku przywozi medale olimpijskie. Wczoraj zakończyliśmy Igrzyska Europejskie, gdzie zdobyli nasi reprezentanci 3 złote medale, jeden srebrny, jeden brązowy. A tutaj, jeżeli chodzi o kajakarstwo turystyczne, bardzo pokrewne, wygląda inaczej, ale jest to fantastyczna metoda, fantastyczny sposób na spędzenie wolnego czasu. Co chciałbym powiedzieć? Większość ludzi zna wycieczki rowerowe, zna spacery, chodzi po górach, a prawie 4 do 5 milionów ludzi co roku wsiada w kajak turystyczny i zwiedza Polskę. I gwarantuję, że jest to niezapomniane przeżycie. Polska wygląda zupełnie inaczej z wody. Można naprawdę być bliżej przyrody w miejscach, w których jeszcze praktycznie mało kto był.
No właśnie, bo to jest taki sport troszeczkę dla, jakby to powiedzieć, zahartowanych już ludzi, bo przecież na spływie nie ma gdzieś tam prysznicy, nie ma jakichś wygód. Najczęściej chyba śpi się w namiotach, prawda?
Akurat jeśli chodzi o charakter i specyfikę naszej imprezy, to tutaj my mamy biwak stacjonarny na stadionie LKS-u Soła Kobiernice, gdzie nasi goście korzystają z całej infrastruktury, więc tutaj aż takiego spartańskiego podejścia nie ma, jak przy wędrownym pływaniu, takim bardziej ekspedycyjnym. Także staramy się, żeby ten komfort był zachowany. Dbamy też o to, żeby nasi kajakarze byli wyżywieni. Na każdym etapie spływu mają posiłki regeneracyjne, zarówno w trakcie etapu na zaporze, na przykład w Tresnej, jak i na mecie każdego z etapów. Także no, tutaj staramy się, żeby ten pakiet Socjalny dla każdego uczestnika był jak największy, jak najobszerniejszy. Oczywiście do tego pamiątki w formie koszulki i niezapomniane wrażenia. A wszystko to dzięki, myślę, wzorowej współpracy z Polskim Związkiem Kajakowym, dzięki któremu pozyskujemy środki z Ministerstwa Sportu i Turystyki w ramach otwartych konkursów ofert. Ale tutaj chciałbym również podziękować serdecznie panu prezesowi Wosiowi z Wód Polskich. Mamy patronat takiej szanownej osoby i dzięki współpracy z Wodami Polskimi możemy się cieszyć właśnie takim wyższym stanem wody w korycie rzeki Soły, który normalnie jest nieosiągalny, bo dla porównania podam, że w korycie rzeki Soły płynie zawsze 6 kubików, 5-6 kubików na sekundę. Dzisiaj dzięki współpracy mamy zapewnione 30 kubików na sekundę, dzięki czemu ten spływ będzie przebiegał w sposób sprawny i myślę, że dostarczy wielu wrażeń, bo rzeka Soła na odcinku z stopnia w Czańcu do Oświęcimia ma charakter górski, więc na pewno jest to duże wyzwanie. Nadmienię jeszcze, że nasza impreza ma bardzo specyficzny i unikatowy charakter, bo pierwszy etap, który odbył się wczoraj z Żywca do Porąbki, ma charakter jeziorowy i na tym właśnie etapie rozgrywane są konkurencje szybkościowe, takie jak odcinek szybkościowy i sprint, które właśnie nawiązują to, co pan prezes tutaj powiedział, do kajakarstwa klasycznego, do wyczynu. Chcemy dostarczyć naszym uczestnikom również możliwość sprawdzenia się i takiej rywalizacji, oczywiście w atmosferze przyjaznej, w atmosferze fair play, ale myślę, że to też buduje pewne relacje w ich zespołach. Na pewno to, że jeden drugiego dopinguje, fajnie wpływa na atmosferę. Wszystko to codziennie zakończone wspólnym ogniskiem, jeszcze konkurencjami sprawnościowymi na biwaku. Sama nasza frekwencja co roku utrzymuje się, tak jak mówię, na przyzwoitym poziomie 200 osób. To jest jedna z bardziej licznych, lepiej obłożonych imprez w kraju. I potwierdzeniem z wysokiego poziomu organizacyjnego jest udział właśnie w tym prestiżowym cyklu Grand Prix Polskiego Związku Kajakowego.
Panie prezesie, to troszkę technikaliów, bo tutaj zasięgnęliśmy języka, okazuje się, że ten zrzut wody powoduje falę, której nie można wyprzedzać płynąc kajakiem. Na czym to polega?
Znaczy, tutaj bardziej chodzi o to, żeby podnieść poziom wody, tak? Ona idzie taką falą dłuższą, ale i tutaj podziękowania, tak jak Marek powiedział, dla Wód Polskich, dla pana dyrektora, że jest życzliwy i pozwala nam bezpiecznie przeprowadzić się przez tą wodę. Bo ja chciałem nawiązać jeszcze do tej drugiej sprawy, o której tutaj Marek mówił, o którą pan pytał, o kajakarstwo, że to bardziej dla bardziej zahartowanych. W kajakach jest miejsce dla każdego, bo to są kajaki turystyczne dla rodziców z dziećmi, naprawdę małymi dziećmi. Jest to bezpieczne, oczywiście, jeżeli ktoś jest rozsądny, można świetnie popływać, a są też spływy, które już wymagają pewnych umiejętności i no, zwrócenia większej uwagi na bezpieczeństwo, ale każdy znajdzie coś dla siebie, także tutaj Chciałem powiedzieć jak również o tym warunkach, tak, bo są miejsca, gdzie można mieszkać w hotelu pięciogwiazdkowym czy w bardzo fajnym pensjonacie i mieć prysznic i oprócz tego pływać na kajaku, a można spać w namiocie czy przyczepie kampingowej. Także każdy znajdzie coś dla siebie i tutaj warto o tym pamiętać, że kajaki są dla wszystkich. Wracając do tej fali, właśnie, no tutaj jeżeli o to chodzi, ja nie jestem specjalistą, to pewnie dużo więcej mógłby na ten temat powiedzieć Marek, bo on te rzeczy tutaj organizuje, ale z tego co wiem, co znam wodę trochę i kajaki, no chodzi bardziej o to, żeby w większej ilości miejsc ta rzeka była bardziej przepływała, by stan wody podniósł się i żeby za często nie trzeba było wychodzić z kajaka i robić przenosek, tak jak to robimy w maratonie kajakowym.
Czy ta woda niesie, w sensie ta fala, ona niesie te kajaki?
Powiem tak. Woda w korycie rzeki Soły płynie od godziny 6 do 10. Ona ma swoją prędkość, tak? Woda płynie sobie w tempie 3-4 km na godzinę, miejscami szybciej, a kajakarz, dokładając siłę własnych ramion, płynie 10 km na godzinę. Łatwo wysnuć wniosek, że jeżeli byśmy wypłynęli równo z otwartymi tutaj za nami zaporami, razem z tą wodą, która wypływa z zapór, to byśmy ją bardzo szybko przegonili. Dlatego woda jest puszczana od godzin wczesnych porannych, dzięki czemu my na tym spiętrzeniu, na tej większej fali możemy pokonać cały dystans, a ten dystans dzisiaj to jest 30 km. Może wydawać się dużo, ale jest to do pokonania w 4 godziny ciągłego pływania, a przy założeniu 5 godzin jest to do pokonania w tempie takim bardzo turystycznym, niewymagającym, ale wymagającym dużo uwagi, bo rzeka górska, rzeka Soła ma charakter górski. I to
A co trzeba zrobić, żeby w ogóle popływać na tym kajaku? Wystarczy przyjść do klubu, zapisać się i nie wiem, wypożyczycie ten kajak? Czy wypadałby najpierw może spróbować, jak to wygląda?
powiem tak, w Polsce bardzo mocno rozwinęła się infrastruktura kajakowa, bardzo mocno rozwinięto oznakowanie szlaków wodnych. Także jest masę większych czy mniejszych firm czy gospodarstw agroturystycznych, które oferują w ramach swoich usług spływy kajakowe dłuższe, wielodniowe, czy też kilkugodzinne nawet tego typu wycieczki. Więc dostępność tego typu aktywności jest bardzo duża. Tak jak tutaj pan prezes powiedział, nie wymaga ona jakichś większych umiejętności, jeżeli oczywiście dobierzemy odpowiednio szlak, czyli naszą rzekę, ten odcinek do naszych umiejętności. Nasz etap dzisiejszy jest skierowany dla osób średnio zaawansowanych, osoby zupełnie początkujące niestety jest to dla nich zbyt trudny odcinek, ale ten pierwszy etap wczorajszy jak najbardziej jako takie pierwsze przetarcie z kajakami jest optymalny. Ja jeszcze na koniec chciałbym podziękować wszystkim instytucjom, które nas wspierają.
Okej.
Oczywiście w pierwszej kolejności Ministerstwo Sportu i Turystyki, Polski Związek Kajakowy, ale również Wody Polskie i włodarze wszystkich miast i gmin na trasie spływu. Chciałbym tutaj wymienić w chronologii burmistrza miasta Żywca, wójta gminy Porąbka, burmistrza miasta Kęty, burmistrza miasta Andrychowa i prezydenta miasta Oświęcimia, jak również starostę wadowickiego oraz burmistrza miasta Andrychowa, czyli miasta siedziby, gdzie znajduje się siedziba naszego klubu, bo organizatorem spływu jest ognisko TKKF Motor Andrychów z Andrychowa. Ciekawostka, Andrychów nie ma spławnej rzeki, więc niestety zawsze musimy tej wody gdzieś szukać, ale pływamy po Dunajcu, po Skawie, Nida, Warta, wszystkie okoliczne rzeki, ale raz w roku też pływamy po dalszych szlakach, takich jak szlaki mazurskie czy Suwalszczyzny.
No tak. Dobrze, panowie, jeszcze na sam koniec. Czy słyszeliście o Damianie Ligockim? Facet teraz robi akcję tak zwaną 1047 dla Tasiora. To jest gość, były żołnierz, który na kajakach wczoraj właśnie z tymi żołnierzami płynie z Bornholmu do Ustki. Nie udało mu się, płynęli tam w bardzo ciężkich warunkach po Morzu Bałtyckim. Czy wy panowie planujecie kiedyś wybrać się na Morze Bałtyckie i popływać?
Ja akurat często bywam nad morzem i na kajaku też udaje mi się tam troszeczkę coś popływać, ale na takie ekspedycje raczej bym się nie zdecydował, chociaż no całe życie praktycznie w kajaku i sport wyczynowy i teraz turystyki troszeczkę, ale myślę, że to jednak jest wyzwanie dla nas, dla kajakarzy takich turystycznych, czy dla kajakarzy sportowców wyczynowych, którzy często też pływają na kajaku, bo to jedna rodzina. To akurat tego bym chyba nie polecał, to są ekstremalne sporty, ale zwiedzanie Polski i patrzenie na Polskę ze strony rzek i jezior jak najbardziej polecam.
Ja jeszcze może dodam, że no, mówiąc o kajakarstwie, no, tu mówimy o bardzo szerokim spektrum, bo tutaj powinniśmy wymienić kajakarstwo właśnie klasyczne, jeśli mówimy o wyczynie, kajakarstwo górskie, to już są te dwie rzeczy, które nam się kojarzą z imprezami rangi mistrzowskiej, ale jeszcze dodam, że właśnie mamy kajakarstwo górskie w wydaniu ekstremalnym, mamy freestyle kajakowy, mamy kajakarstwo morskie, kajakarstwo nizinne. Każda z tych odłamów, może tak, każdy z tych odłamów ma swoją specyfikę, wymaga innego sprzętu, innego przygotowania, jeśli chodzi o opracowanie szlaku, innego przygotowania również mentalnego. Sam mam doświadczenie w kajakarstwie górskim, pływałem po rzekach alpejskich i po prostu wymaga to no, po prostu dobrego przygotowania technicznego. I wtedy już musimy po prostu mierzyć siły na zamiary i jeżeli tu nawiązujemy do takich wyzwań, jak tutaj wcześniej wspomniane, no to na pewno musi to być odpowiednio przygotowane i wymaga odpowiedniej logistyki, już nie mówię, że sprzętu.
Dobrze, dziękuję panowie bardzo.
Dziękuję.
Powodzenia.
Dziękujemy.